Szczerze przyznam, że na nowego Wolfensteina tak średnio czekałem, a poprzednia część, czyli New Colossus, jest grą, która mnie dość mocno męczyła, która mi od pewnego momentu, w sumie już od pierwszej godziny, no nie pasowała za bardzo. Każda kolejna godzina z nią była, no powiedzmy, że męczarnią, mi się w to kompletnie nie chciało grać i tak naprawdę jeszcze jej nie mam skończonej na dzień dzisiejszy. Tak więc uznałem, że Youngblooda sobie odpuszczę i dopiero trailer, który został zaprezentowany na tegorocznym E3, ostatecznie przekonał mnie do zakupu premierowego tego Wolfa. A bo ten trailer naprawdę fajnie wypadł, tam muzyczka była rewelacyjna, no powiem szczerze, faktycznie chciało mi się w to grać od razu, nawet nie mając jeszcze skończonego New Colossusa. No i tak też się stało. W sumie, jak może wiecie, a Wolfa Youngblood udało mi się kupić jakieś 4-5 dni przed oficjalną premierą. A w sumie też jakieś tam streamy puściłem i jeżeli chociaż jeden z nich jest jeszcze dostępny na YouTubeku, na moim kanale, to wam to oczywiście podlinkuję w opisie tego materiału, a czemu mówię, że może jeszcze jest dostępny, gdyż w sumie też o tym materiał nagrywałem. Jeden z tych live'ów został już zdjęty przez ZeniMax, tam ogólnie mam bana na streama, ale to mniejsze. Jak chcecie, to odpowiedni film znajdziecie na kanale, gdzie się o tym dłużej rozpowiadam. Ale tak, kupiłem tego Wolfa właśnie przed premierą. Kosztował coś koło 150 zł, czyli taka troszeczkę podejrzana cena, tak? Bo to nie jest cena za pełnoprawny tytuł AAA. To w sumie, powiem tak, ogólnie tutaj będzie dużo porównań do Far Cry'a New Dawn, który też kosztował w okolicach 150-170 zł. Tu uwaga, już jest pierwszy element wspólny z tym Far Cry'em. Ale tak, właśnie po tym trailerze nawet jak już mówiłem, się napaliłem na tą grę, faktycznie chciałem sobie w nią pograć, faktycznie jakieś tam mniejsze bądź też większe oczekiwania co do niej miałem, aczkolwiek ogrom obaw i tak był. A tutaj jeszcze sądzę, że warto zaznaczyć, iż gry nie skończyłem i szczerze mówiąc raczej nie mam zamiaru jej kończyć. Czemu, do tego sobie jeszcze przejdziemy, ale tak na szybko, jeżeli chcecie tak znać po prostu po paru minutach taką wstępną opinię, moim zdaniem ta gra nie jest warta zakupu, tym bardziej nie jest warta zakupu premierowego, to ani nie jest Wolfenstein, ani nie jest dobra gra. Ale mówię, do tego sobie przechodzimy już dalej. Tutaj taki pierwszy ząg, z czym tak naprawdę mamy do czynienia, miałem już w samym menu głównym. A menu głównym, które przy starcie nowej gry dość mocno zaznacza to, iż jest to produkcja skierowana głównie pod granie kooperacyjne, pod koopa. A gdyż tutaj nie mamy takiego typowego, normalnego, wiecie, start game i sobie zaczynamy tą singlową przygodę przy wyborze poziomu trudności, tylko mamy coś takiego host game, że jesteśmy hostem tej gry i pierwsza opcja, jaka nam się pojawia, to jest zaproś znajomego, ewentualnie dołącz do czyjejś gry, więc tu już taki pierwszy wykrzyknik. Wiecie, jak w Metal Gear Solid były takie wykrzykniki, jak ktoś nas zauważył z takim śmiesznym dźwiękiem, tak, taka lampka ostrzegawcza mi się zapaliła tak samo. A to właśnie od razu pokazało, że hej, tu jednak może być nacisk położony na kooperację, na granie przez sieć. No ale oczywiście grę offline, grę single player jak najbardziej da się zacząć.
A wtedy, znaczy powiem tak, ogólnie w grze wcielamy się w jedną z dwóch sióstr Blazkowicz. A no jak się łatwo domyślić, jeden gracz normalnie wciela się w jedną siostrę, drugi w drugą. Ewentualnie jak właśnie gramy samotnie, to rolę drugiej siostry bierze SI. SI, które jest niesamowicie głupia, do tego też za moment przejdę. Kolejna rzecz, która mi się tutaj nie spodobała, przy samym starcie gry mamy taki prościutki kreator postaci, w sensie kreator taki, że sobie wybieramy, wiecie, kosmetykę, czyli jaki kolor kostiumu chcemy, jak chcemy, żeby nasz kostium wyglądał. No okej, to jeszcze byłoby spoko, nie miałbym z tym problemu. A dalej wybieramy zdolność naszej bohaterki, co już tak mi średnio pod Wolfensteina pasowało. A dalej jakieś pierdoły w stylu, jaką broń pomocniczą chcemy mieć, czy używamy noża, czy siekierki, czy bardziej będziemy chcieli się napierdalać, czy skradać. No okej, jeszcze okej, jeszcze jest spoko. A no i zacząłem grę prawidłową. Grę prawidłową, która przywitała mnie całkiem długą cutscenką, co już mi troszeczkę za bardzo się zaczęło kojarzyć z New Colossusem, który tych cutscenek miał stanowczo zbyt wiele, one stanowczo były zbyt długie. No ale tutaj ta pierwsza cutscenka mimo wszystko jakoś poszła w miarę płynnie i dość szybko zostałem do tej gry wrzucony jednak. I tu już zaczęły się problemy z tym Wolfem, gdyż, tak jak wspomniałem chwilę temu, sztuczna inteligencja, która dostaje kontrolę nad drugą bohaterką, jest niesamowicie głupia. Nie dość, że ona nam praktycznie nie pomaga, czy tam delikatnie pomaga, powiem tak, kiedy my strzelamy w przeciwników, to SI również strzela przeciwników, ale kiedy potrzebujemy tam chwili, żeby złapać oddech, a ewentualnie żeby się uleczyć, poszukać na przykład jakiegoś pancerza, no to nie jest tak, że nasza druga siostrzyczka, sterowana właśnie przez komputer, będzie dalej prowadziła ostrzał, tylko ona też się wycofa z walki tak jak my, ona będzie praktycznie cały czas podążała naszymi krokami, będzie kopiowała jakby nasze zachowania, co już dość mocno utrudnia grę, bo jednak ilość przeciwników, przynajmniej przez te pierwsze kilka godzin, które ograłem, jest na tyle duża, że jednak fajnie byłoby przynajmniej na wyższych poziomach trudności, bo ogólnie przez długi czas grałem na medium, to na tym poziomie trudności jednak pomoc żywego gracza albo ewentualnie sztucznej inteligencji, która by cokolwiek myślała, jest naprawdę nawet nie tyle co przydatna, co potrzebna. A bo bez tego gra się naprawdę ciężko momentami. A też właśnie w singlu irytujące jest to, że ta druga postać kierowana przez komputer, no tak troszeczkę na pałę pcha się pod lufy wrogów, ona mi tam parę razy ginęła. Ja ją musiałem na szybko ratować, bo tam mamy chwilkę czasu, żeby podnieść kompana. Ale też jest taki motyw, że ogólnie mamy jakby trzy kontynuacje podczas gry.
No i też mamy coś takiego, że mamy ogólnie trzy kontynuacje w czasie gry. Czy tak jakby serduszka. Mam nadzieję, że to widać gdzieś tutaj na gameplayu. A i tak, po każdej śmierci jednej z bohaterek tracimy jedno z tych serduszek. A te serduszka są jakby kontynuacjami, tak? Umrzemy, stracimy serduszko, wracamy do gry natychmiastowo. I jak tu już się można delikatnie domyśleć, a po śmierci naszej sztucznej inteligencji, naszej towarzyszki, to serduszko również się traci, bo one są wspólne. Czyli potrafi tutaj dochodzić do takich patologicznych momentów, że my tam w miarę ogarniamy grę, ale sztuczna inteligencja zjebie sprawę, umrze i my stracimy kontynuację przez nią. I tu już nie jest tak, że jakby grając żywym graczem możemy nakrzyczeć na niego ewentualnie, jakoś się dogadać, jak tam robimy z tymi śmierciami. Tak tutaj po prostu rozkładamy ręce, patrząc, co robi nasz kompan właśnie sterowany przez SI. I przez nią czasami się w mocne kłopoty idzie wdać, gdyż... O, jeszcze jedno. Przy każdej śmierci, z tego co zauważyłem, <laughs> tracimy wystrzelaną amunicję przed śmiercią. Bo właśnie po tej stracie trzech serduszek umieramy i zaczynamy od checkpointa. I z tego co zauważyłem, po takich kilku śmierciach ja zostałem niemalże bez amunicji w poszczególnych broniach, więc bardzo się obawiam, że tutaj może dojść do czegoś takiego, że umrzemy sobie parę razy i zostaniemy bez amunicji i wtedy się zrobi naprawdę mocny problem. No a tutaj tej amunicji potrzebujemy jednak sporo, gdyż przeciwnicy, których jest naprawdę dużo, i tak jak w Far Cry'u New Dawn mają paseczek zdrowia nad głową, co mówię, kompletnie zaprzecza Wolfensteinowi, to nie powinno mieć tutaj miejsca. Tak widząc, ile mają zdrowia, widząc kolejnych bardziej dopakowanych przeciwników, którzy jeszcze przy pasku zdrowia mają pasek swojego pancerza, no tak naprawdę <laughs> oni są gąbkami na naboje. Nie wiem, jeżeli graliście na przykład w Division, bo ja... O, w Division grałem tylko na przykład w BT2, a tam bardzo szybko widziałem coś takiego, że przeciwnicy tam byli gąbkami na naboje, że ładowaliśmy im cały magazynek w głowę, co by the way w normalnym Wolfie powinno ich zabijać z miejsca, tak tutaj im jedynie ten paseczek delikatnie ruszało i co jest cholera? I co zabawne, jak tam dojdziemy do późniejszych elementów gry, gdzie napotkamy kolejnych przeciwników, kolejnych silniejszych przeciwników, bo uwaga, w tym Wolfensteinie są levele. Tutaj jest normalne levelowanie, normalne <laughs> drzewko umiejętności, drzewko rozwoju postaci, które z każdym levelem możemy sobie, no tam poszczególne umiejętności wykupywać, wzmacniać. I tak, możliwe, że już dobrze myślicie, jeżeli nie będziemy mieli odpowiedniego levela, to niektórych przeciwników w ogóle nie zajebiemy. I hej, to mówię, co to się odjebało? Co jest z tym Wolfensteinem? Kolejną rzeczą taką bardziej RPG-ową niż Wolfensteinową jest to, że mamy tutaj od zajebania misji. A zaraz po dostaniu się do takiej jakby głównej lokacji, głównego hubu, coś jak w New Colossusie był, o Jezus Maria, ta łódź podwodna, tak tutaj mamy jakby takie katakumby, I w tych katakumbach, jak wejdziemy do nich pierwszy raz, to zostaniemy tak naprawdę zalani wykrzyknikami na minimapie. Każdy wykrzyknik to jest osobna misja. I co jeszcze <laughs> zabawniejsze, w cudzysłowie oczywiście zabawniejsze, tutaj nie bardzo wiemy, która misja jest misją główną, a która opcjonalną. A założyłem z góry, że misjami głównymi są te tak jakby na wyższy level, troszeczkę inaczej oznaczone.
I think that's me 22, so gotcha.
Tylko żeby je w ogóle być w stanie wykonać, bo próbowałem jedną z nich zrobić, co się skończyło moją śmiercią, ostatecznie rage quitem w pewnym momencie.
I'm gonna break that first door.
Także żeby w ogóle być w stanie tę misję zrobić, musimy naprawdę <laughs> ostro nasze postacie levelować, musimy robić właśnie masę tych pobocznych powiedzmy misji, które są naprawdę średnie, gdyż polegają, no wiecie, jak w strzelaninie, a tym samym po prostu idziemy do pewnego punktu, robimy tam rzeźnię, ewentualnie odzyskujemy jakiś przedmiot. I może by to jeszcze nie było tak złe, biorąc pod uwagę, że chcemy w to grać jedynie w kooperacji, bo jeżeli ktoś chce ogólnie tego Wolfa kupić dla samego singla, no to niech się stuknie w głowę i sobie odpuści. I teraz tak mówię naprawdę szczerze. A więc zakładamy, że gramy z ziomeczkiem i takie właśnie jakby poboczne misje, takie szybkie zadania by się mogły sprawdzić, że po prostu idziemy do punktu i robimy tam jakąś rzeźnię, coś odbieramy, wracamy. Byłoby ok. Gdyby nie fakt, że po zaakceptowaniu takiej misji musimy przejść, jak to miało na przykład miejsce w Wolfensteinie z 2009 roku, musimy przejść przez miasto, przez odpowiedniego dzielnicę, żeby dopiero dojść do odpowiedniego miejsca tam. I tak, za każdym razem jak <laughs> idziemy na misję, to przechodzimy przez to samo miasto, bardzo często przez te same dzielnice, a gdzie cały czas się respią ci sami wrogowie w tych samych miejscach, co po, ja wiem, 2-3 godzinach już naprawdę konkretnie męczy gracza, gdyż wiecie, to jest ciągły backtracking i złapałem się na tym, że ja więcej czasu spędziłem na przemierzaniu cały czas tych samych uliczek w tym mieście, niż na robieniu prawidłowych misji.
Abby, this laser doohickey's out of power. Copy that. Add some junk through. All right, girls. Now the Nazis keep laser batteries in the stash somewhere on Victory Boulevard.
A skoro jeszcze o misjach mowa, tutaj mamy taki absurd i właśnie w tych katakumbach jak babeczkę, która nam daje, uwaga, wyzwania dzienne, wyzwania tygodniowe, czyli tutaj ma mega nacisk położono na jakby rankingi sieciowe, co mówię, to nie jest Wolfenstein.
Should get the device up and running again for you.
I żeby już tak nie jechać po tej grze kompletnie, żeby nie mówić, że ona nie ma żadnego pozytywnego punktu, bo ma pozytywne punkty, a to troszeczkę powiem o systemie strzelania. Systemie strzelania, która potrafi być całkiem satysfakcjonujące, pod warunkiem, że nie natrafimy na tych przeciwników, którzy są gąbkami na amunicję. To na takich podstawowych przeciwników, no z nich można naprawdę sporo frajdy czerpać, na przykład zmieniając sobie broń na strzelbę, bo ogólnie broń momentami czuć, że ma kopa, no to wiecie, biegniemy ze strzelbą na typa, strzelamy w głowę, głowa wybucha, jest naprawdę spoko. A tylko też momentami nie czuć tej siły broni przez to, że ogólnie w grze jest bardzo <laughs> mało krwi, co też jest dla mnie troszeczkę niezrozumiałe. Ale też w sumie głównie walczymy z jakimiś ulepszonymi ludźmi, wiecie, z jakimiś robotami.
To nadal nie jest to, co ja chcę w Wolfie robić. Tak samo na minus jak najbardziej są jakby wykończenia, w sensie ataki z bliska, bo dość często podbiegając do przeciwnika możemy kliknąć prawą gałkę i to wiecie, niby jest atak wręcz, ale czasami odpali taką amunicję, animację wykańczającą przeciwnika od razu i ona jest niemalże za każdym razem taka sama, czyli odbieramy przeciwnikowi broń, tak się z nim chwilę szarpiemy i mu strzelamy w głowę i ja wiem, przy 4 pukawkach, z którymi tak zrobiłem, było dokładnie tak, to tak samo wyglądało. Też nie chcę z tego materiału robić w żaden sposób recenzji czy czegoś takiego, gdyż mówię, samej gry nie skończyłem, nie mam siły, żeby jej kończyć, nie mam absolutnie ochoty, gdyż Wolf Youngblood jest jedną niestety z takich gier, które kompletnie nie szanują czasu gracza. A że wiecie, przez tam 2 godziny potrafimy robić dokładnie tą samą czynność w tym <laughs> samym cholera jasna miejscu. A nawet jak dojdziemy już do jakiejś misji, która się odbywa nie w mieście, tylko na przykład w jakichś kanałach, katakumbach, w jakiejś fabryce, tak te lokacje się będą powtarzały cały czas. One, przynajmniej przez te, ja wiem, jak grałem około 5-6 godzin, ta gra absolutnie nie zaskoczyła niczym. Te lokacje były mega powtarzalne, mega nudne, takie jakby to powiedzieć, mega generyczne, jakby wyjęte z kreatora losowych poziomów. Ogólnie z samej grze tutaj jakby budżetowość, robienie wszystkiego na odpierdol, a gdyż, mówię, elementy RPG tutaj kompletnie nie pasują, one sztucznie wydłużają całą rozgrywkę. Właśnie fakt, że musimy levelować, żeby tam poszczególne rzeczy poprzechodzić, żeby w ogóle być w stanie coś zrobić. Fakt, że do każdej misji podchodzimy tak, że musimy przebiec przez to samo miasto non-stop, no to niesamowicie wydłuża tą grę. Tak samo rzeczą, która jest dla mnie dość dziwna, chociaż nie byłem jej w stanie sprawdzić, bo mówię, ja w to grałem no troszkę przed premierą, tutaj jest dostępny sklep. I ja podejrzewam, że tutaj będą mikropłatności, gdyż okej, są jakieś pieniążki, które podczas poziomów można zebrać. Ogólnie jest zajebiście dużo rzeczy do zebrania na poziomach. Tam lizanie ścian naprawdę popłaca, aczkolwiek to nie jest to, co ja chcę w Wolfensteinie robić. Ale tak, zbieramy podczas grania jakieś pieniążki, które prawdopodobnie <laughs> można wydać, nie wiem, na jakieś ulepszenia, na jakieś lepsze broń, coś takiego. I obawiam się, że takie same rzeczy można <laughs> robić za prawdziwą gotówkę. I też pojawiło mi się takie jakby spostrzeżenie, taka pewna myśl, że to może być coś podobnego jak w Far Cry New Dawn, czyli tam nie przejdziemy tej gry, nie będziemy w stanie jej przejść, a jeżeli, przynajmniej jej końcówki, jeżeli nie będziemy grindować czegoś, bo na przykład Far Cry New Dawn wymagał, żeby w ogóle zrobić ostatnie dwie misje, wymagał wygrindowania sobie zdobycia dużej ilości etanolu, takiego specjalnego surowca, który pozwalał na rozbudowę swojej bazy, co za tym idzie na kupienie lepszej broni. I to też można było zrobić za prawdziwą gotówkę. Bo jak tego nie robiliśmy, to nam zrobienie najlepszej broni zajmowało, ja wiem, około 3 godzin, 4, coś takiego.
Ja się naprawdę obawiam, że w tym Wolfie może być tak samo, że albo wydamy prawdziwą mamonę, albo będziemy grindować parę godzin jakieś pierdoły i... No ale chociaż mówię, nie byłem w stanie tego sprawdzić, bo sklep przed premierą jeszcze nie był dostępny. A też edycja Deluxe, którą posiadam, ma coś takiego jak Buddy Pass. Jest to specjalny kod, który pozwala naszemu znajomemu dołączyć do gry, mimo że jej nie posiada. Więc też widać, jak bardzo <laughs> ta gra stawia na tą kooperację, że nawet do gry w cenie 150 zł jest dorzucany kod, który pozwala nam dołączyć ziomeczka do gry, żeby się z tym nie męczyć samemu. No to jednak widać, że coś jest nie tak. Tak samo sama cena już zwiastowała, że ej, tutaj może być coś nie tak. No ale tak jak mówię, przez cały ten materiał tutaj kompletnie sobie pokpiono zabawę dla jednego gracza, bo gra w singlu jest niesamowicie nudna, mimo momentami naprawdę fajnego gameplayu. Tutaj boli to, że widać, że tutaj był jakiś potencjał na taką prostą arcade'ową zabawę. To by fajnie wypaliło. Na przykład w Old Bloodzie to bardzo fajnie wypaliło, gdzie Old Blood jest moim ulubionym Wolfensteinem ogólnie. Tutaj to nie pykło, gdyż zostało to zamordowane przez nacisk na kooperację, przez sztuczne wydłużanie gry poprzez elementy RPG, poprzez duży backtracking, właśnie poprzez skupienie się na elementy sieciowe. No absolutnie nie jestem w stanie tej gry polecić, ja powiem więcej, ja ją kompletnie odradzam, żeby kupić. Jeżeli nie macie jakiejś mega chcicy, żeby sobie w cokolwiek zagrać ze znajomym, a jeżeli już macie, no to cholera, macie na rynku masę innych gier, które możecie ze znajomym ograć, na przykład Borderlandsy, które też były niedawno w plusie, no to raczej z Wolfem radziłbym się wstrzymać, to wstrzymać mocno, mimo iż kosztuje te 150 zł, tak to absolutnie nie jest warte swojej ceny i więcej, to absolutnie nie jest warte tego tytułu. Powiem tak, nazwa Wolfenstein na tym pudełku to jest plucie na grób, który wykopał New Colossus. To absolutnie nie jest Wolfenstein, tego nie można nazwać Wolfensteinem. To jedyne elementy wspólne z Wolfem to jest tak naprawdę backtracking po jednym i tym samym mieście znany z Wolfa z 2009 roku. I dla własnego komfortu psychicznego chyba w tym momencie zakończę ten materiał. Co chciałem o tym Wolfie powiedzieć, powiedziałem. Co mogłem o nim powiedzieć, powiedziałem. Gdyż jak powiedziałem na wstępie, ja tej gry nie skończyłem, nie miałem siły jej kończyć. Strasznie mnie znudziła, mimo nie za wielkich oczekiwań mnie zawiodła. A no i co, to było na tyle. Tam dajcie znać, jeżeli graliście już tego Wolfa, co o nim sądzicie, czy w ogóle zamierzacie w niego zagrać. Ewentualnie, jeżeli byliście na jednym z moich streamów przedpremierowych z tego Wolfa, to może wyciągnęliście sobie jakieś sami wnioski co do samej jakości gry. No możecie, mówię, komentarze są wasze, chętnie wam podpisuję coś takiego. I ogólnie, jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco, to w opisie tego materiału znajdziecie link do mojego fanpage'a oraz do fanpage'a Hybrid Gaming, gdzie razem z Dukim oraz Huntim, czyli moją podcastową ekipą, sądzę, że robimy naprawdę fajne rzeczy. No i mówię, to było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się. Heja.